Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Około 30 zespołów ma wziąć udział w jesiennej edycji Spartana. To mniej niż organizatorzy się spodziewali. Prawdopodobnie spotkania będą rozgrywane tylko na dwóch szczeblach.
Liczyliśmy oczywiście na zespołów ciut więcej, ale ta liczba nas w pełni satysfakcjonuje. Najprawdopodobniej rozgrywki będą się w tym sezonie odbywać w dwóch ligach, w Ekstraklasie i w Lidze Pierwszej. Tak jak mówisz, no liga jesienna zawsze charakteryzuje się tym, że tych zespołów jest ciut mniej, warunki pogodowe, studenci przyjeżdżają troszkę później, więc zespoły i kapitanowie mają problem, żeby tych zawodników pozyskać.
Wysoki poziom organizacyjny to chcą zafundować zawodnikom przedstawiciele Spartana. Najważniejsze kwestie zostały już dopracowane.
Boisko jest w pełni przygotowane do rozgrywek, szatnie również. Czekamy jeszcze tylko na banery od nowej firmy, która w tym sezonie będzie fundować nam nagrody i która będzie również ubierać zespoły.
Liga pozyskała nowego sponsora. Czy to oznacza jeszcze lepsze nagrody niż w latach poprzednich?
Nowym sponsorem strategicznym ligi będzie firma Saler, firma niemiecka, robiąca sprzęt na naprawdę, naprawdę wysokiej półki. Zaoferowali nam bardzo ciekawą ofertę ze względu na to, że wszystkie zespoły, które staną na podium, jeżeli chodzi o Ekstraklasę, zostaną ubrane w 15 kompletów nowych strojów. Te stroje będziemy już mieli u siebie praktycznie od samego początku, więc nie będzie również problemu z ich wydawaniem, tak jak to było dotychczas. Stary sponsor nie wywiązywał się ze wszystkiego, więc musieliśmy podjąć kroki ku lepszemu.
Sponsor będzie inny, pozostałe kwestie mają pozostać niezmienione.
Dobrego się nie zmienia, wiadomo, sędzia Piejko gwarantuje nam najwyższy poziom, jeżeli chodzi o ligi amatorskie w sędziowaniu, więc on w dalszym ciągu będzie koordynował sprawy sędziowskie. Jeżeli chodzi o te relacje filmowe, również w tym sezonie startujemy z tym, że wszystkie mecze, a przynajmniej ich znaczna większość będzie filmowana i potem skróty z najlepszych akcji, najlepszych spotkań będą wrzucane na stronę internetową.
Wszystkie informacje będzie można wkrótce znaleźć na spartancup.pl. Pierwsze mecze 15 września.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.